5 lipca 2023. Zauważyłam dzisiaj na pomidorach takie ciemnobrązowe plamy, na łodygach głównie. Liście zaczynają usychać już po trochę. Tutaj na przykład widać na liściu plamy. Jeszcze tak trudno tak dojrzeć to, bo jest jaskrawe słońce. Tutaj też łodyga ciemnieje. Kolejny krzak, który jest zarażony. Jest to prawdopodobnie zaraza ziemniaczana. Trzeba już zacząć działać dzisiaj. Mam środek amistar, chyba spryskam te pomidory tym środkiem. Część krzaków jest zdrowa, ale tutaj na przykład o tu na tym liściu też widać, że liść już ciemnieje. Tam w głębi czarna łodyga jest. Dużo tych krzaków zarażonych jest. Myślę, że tak co najmniej 1/4 posiada takie plamy. Wcześniej tego nie widziałam, ponieważ jak przychodziłam do ogrodu, to już był zmrok, było ciemno. Podlewałam tylko krzaczki. A dzisiaj przyszłam wiązać pomidory, no i właśnie taki klops. Tutaj, ale one tak się chowają, po prostu te plamy. Trzeba uważnie przyglądać te pomidorki. O, tutaj na przykład już zbrązowiałe, zeschnięte liście. Tu inny krzaczek, też uschłe liście. Tak. Ten krzak na przykład cały już prawie usechł. Pomidorki jeszcze widać, ale łodyga jest całkiem zeschnięta. Widać już fajne owocki i szkoda by było, gdyby ta zaraza zaatakowała też owoce. Te pomidorki były pryskane 20 czerwca opryskiem Cabrio Duo, ale zrobiliśmy najsłabszą dawkę, więc może dlatego te pomidory zaczęły chorować. Może trzeba było zaraz po tygodniu dać kolejny oprysk. O, tu widzimy liście zwiędnięte, zaschnięte, zasychają. Niektóre krzaki są zdrowe, no ale Zobaczymy, czy są jakieś szanse na to, żeby uratować te pomidory. Nagram kolejny filmik po 2 tygodniach, czy ta zaraza się wycofała, czy ona pozostała na tym samym poziomie, czy nie atakuje kolejnych krzaków. Jest bardzo dużo, tutaj jest tak około 100 krzaków pomidorów, tak myślę. Jest ich bardzo dużo i tak pięknie rosły, aż się cieszyłam po prostu, że nic im nie dolega, a jednak.